Atakuję pewną pstrągową rzeczkę. Niestety, póki co po około godzinki jestem z kontaktu, ale zrobimy zmianę, bo mam czutkę, że muszę jechać na niższy odcinek i może tam coś będzie, bo tam jest, tutaj jest szerzej, ale e, płycej. Są miejscami dołki, ale nie jest ich za wiele. A tam, gdzie jadę, będzie wężej, ale są głębsze dołki. Liczę, że może się pochowały po tych głębszych dołkach te pstrągi. No i spróbujemy któregoś wyciągnąć. Piotrek się zameldował. Fajnie, że jesteś. Śmiech do siebie. Poszedł.
To jak wracamy. Jechaliśmy, było troszkę zamgliście, trochę mgła była, ale nie było źle. Pogoda nam się zmieniła. Deszczowo, pochmurnie, zimno. Także czas wracać do domu. Fajnie było. Coś tam się wydubało, nie było tego może jakoś bardzo dużo, ale ważne, że kijem poszarpało.